Łukasz Karpiel, P C H dwadzieścia cztery T V, Czas Maryi, czyli program, w którym mówimy, jak Matka Boża przygotowuje nas na powtórne przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jest ze mną pan Valdis Griensteins, jak zawsze, witam serdecznie.
Dziękuję.
Przypomnę, podróżnik, działacz katolicki, pisarz, nade wszystko znawca kwestii objawień i tego, co związane z naszą Matką. Szanowni Państwo, ta rozmowa, te programy, to wszystko, co dzieje się na naszym kanale i nie tylko, w naszym portalu, nasze produkcje filmowe, oczywiście to jest możliwe tylko dzięki Państwa wsparciu, za które najserdeczniej dziękuję i ośmielam się prosić o dalsze wspieranie tego, co tu robimy dla Państwa i tylko dzięki Państwa wsparciu. Szanownej, szanownemu Państwa uwadze polecam dzisiaj szczególną wspólnotę, wspólnotę Apostolat Fatimy. Mówiliśmy o tym wielokrotnie, ale warto to przypominać. To wszyscy ci, którzy chcą, aby to przesłanie, które Matka Boża zostawiła w Fatimie, dalej się rozwijało. Jak dołączyć, jak apostołować, wszystko w opisie naszej, naszej rozmowy. Apostolat polecam Państwa, Państwa uwadze. Lourdes. Dziś jesteśmy w Lourdes. Objawienie bardzo znane, dzień, Światowy Dzień Chorego, który jak gdyby w dzień y, wspomnienia Matki Bożej z Lourdes przy, przypada, y, grota, Matka Boża objawiająca się y, Bernadetcie, cudowne źródełko, cuda i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście też kontekst pewien historyczny. I jak gdyby kilka słów na początku, zanim przejdziemy do tego meritum naszego programu, czyli do tych właśnie cudów i związanego z tym wszystkim, co się dzieje, aby cud został potwierdzony, abyśmy przypomnieli, choć pewnie Państwo doskonale wiedzą, w kilku zdaniach, co wydarzyło się w Lourdes.
Tak, aby e, rozumieć, co, co Lourdes znaczy, pamiętamy, że w dziewiętnastym wieku była wielka ofensywa przeciwko Kościołowi. I to po rewolucji francuska zaczyna się pierwszy raz być w Europie dużo ludzi, że nie chce mieć religię, jest przeciwko religii, otwarte, nie, nie, nie chcą być więcej chrześcijanie, nie wierzą i atakują. Mówią, że to nie jest ważne, że to jest przeciwko nauce, co nie jest, oni kłamali, ale tak prezentują nasza religia. I e, właśnie w tym momencie e, Matka Boska decyduje, że będzie miejsce, że ona będzie robić dużo cudów. I to jest Lourdes, to, to był papież, mnie robi ta proklamacja, dogmat Niepokalanego Poczęcia. I Matka Boska jął jak nagrodę. I aby pokazać, i aby robić apostolat, że tu ona będzie robić cudy i e, będzie uzdrowiem bardzo dużo ludzi. Uwaga, że kiedy ona miała ta pierwsza objawienia do, do święta Bernadette Soubirous jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku, ona mówiła, że obiecuje, że nie szczęśliwe cię na tym świecie, ale na tamtym. So ona musiała cierpieć, ale też ona chciała, że inni ludzie będzie uzdrowieni w tym miejscu. <clears throat> I faktycznie, kiedy widzimy, jak szybko był pierwszy cud, bo e, pierwsze objawienie był jedenastego lutego, a pierwszy cud już był dwudziestego szóstego lutego. So, bardzo, bardzo szybko. A pierwsza był jedna pani, nazywała się Catalina Latapie, że e, ona moczy swoje e, zwichnięte ramię i ramię i dłoń odzyskują sprawność. I oczywiście to pierwsze, co to jest. A drugi cud był prawie od razu, dwa dni potem, dwudziestego ósmego, to był e, biedny robotnik, który nazywał się Louis Bourriet, e, któremu e, okaleczono lewe oko. Módl się i przeciera oko wodą z fontanny. I potem zaczął krzyczeć z radości, bo zaczyna widać. Oczywiście to tak szybko, kiedy jeszcze był kontrowersja, bo to, to, to był pierwszy dzień, czy to jest prawda, czy nieprawda. W ten czasach oczywiście autorytety eklezjastyczne robią, co, co zawsze robi, bo to, to jest mądrości, nie, nie mówi od razu, a to, to, to prawda, tylko analizują, potrzebują czas, widać, jak to jest, jak jest życie, <clears throat> to jest procedura.
Procedura.
Ale zaczyna, zaczynają się ten cudy. I oczywiście więcej i więcej ludzi zaczyna iść tam do, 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 do Lourdes. Tyle, że dzisiaj po Paryżu ludzie, Lourdes jest drugie miejsce i ma najwięcej, nie tylko turystów, pielgrzymki i najwięcej miejsc do, do, hotelowe do, w cała Francja.
Mhm.
<laughs> I to nie jest, to nie jest mało.
To pokazuje, jak jest popularne to miejsce i ważne na mapie Francji i nie tylko.
Popularne. Tak. I e, kiedy e, jesteśmy w Lourdes, cały czas widzimy chore ludzie, bardzo dużo chore ludzie, wszyscy typy choroby. Oczywiście widzimy ten, gdzie mają choroby fizyczne, bo to jest widoczne, ale też bardzo dużo ludzi idzie tam, bo y, potrzebuje pomoc duchowej.
I to, to jest ciekawe, że Matka Boska chciała pokazać, że tam zdrowie ciało, ale też tam dusza ze zdrowie duchy. Jak Pan Jezus zrobił w, w ten paralityk, że, że on zdrowił, że aby, aby ludzie widzieli, że on mogę to robić, ale więcej to robi do, do, do ducha. So, y, z ten ostatni sto sześćdziesiąt pięć lat mamy tysiąc pięćset uzdrowień związanych w Lourdes. tysiąc pięćset. I to jest interesujące, bo jest bardzo ostra procedura, aby że, że ten wydarzenie, że, że, że to nie, nie cud, uwaga, cudu robi Kościół, tu robią lekarze.
Wydarzenie zaliczyć do cudu. Aha. Aha. Mhm.
So, to są dwie, dwie, dwie inne. Bo e, cudy, że są rozpoznane za Kościoła, są tylko sześćdziesiąt. W ten sto sześćdziesiąt pięć lat tylko sześćdziesiąt. So widzimy różnicę. Tu mamy tysiąc pięćset uzdrowień, że są analizowane i tak dalej, a tylko sześćdziesiąt są cudy, to jeden procent. I o, ostatnie, deklarowany jako cud, był teraz w dwa tysiące osiemnastym roku, to był cud, gdzie się dał w dwa tysiące ósmym roku, to była siostra, siostra Bernadette Moreau, e, francuska, i że gdzie się żyje, co ludzie mogą rozmawiać i, i widać.
A jak, w jaki sposób zostało uzdrowione? W jaki sposób to było? Co tam się wydarzyło?
Ona, no, no właśnie, ona, ona e, miał, miał od dawno miał kilka problemów e, choroby, że ona nie, nie, nie mogła się ruszyć. I e, ona e, była w Lourdes, kiedy wróciła, e, zdrowiała od razu. I to jest ciekawe, bo cuda w Lourdes nie, nie się dają tylko w Lourdes. Mhm. Są kilka, że w momencie, że decydują jechać do Lourdes, już mają cud. Są kilka, że mają ten cud, kiedy są w pociągiem. Są kilka, że mają cud w tym mieście. Na przykład na procesji jest proces jest największy sakrament. I od czasu do czasu tak jest, że idzie największy sakrament i ktoś, że leży już inwalidzki, wstaje. I to oczywiście szok. Ale nie, nie zawsze są, są cudy szpitale, są cudy w, są w hotele tam, tam blisko. I to są ten, ten, jak mówię, ten, ten cudy fizyczne, że możemy widać. Ale najważniejsze są ten cudy duchowne. Ten, ten ludzie dostaje łaskę. I też jest to samo. Mogę być w każdym momencie, mhm. bo dla Bóg nie ma reguły. On decyduje, kiedy chce, kiedy mądrość Boga decyduje, kiedy to się robi. Ale interesujące zobaczyć, jak to jest ta procedura, aby że dekretują, że to jest cud. Bo to jest bardzo trudne, nie, nie, nie jest tak łatwo, jak wygląda.
Każdy roku otrzymuje około pięćdziesiąt zaświadczeń o uzdrowienie. Każdy rok. To znaczy ogólnie jedno za tydzień. I to y, musi iść od razu być analizowane. I tu mamy właśnie procedurę.
Mhm.
Jak to jest ta procedura?
Mhm. Jasne, już tutaj Państwa zapoznam. Więc jest Biuro Orzecznictwa Medycznego w Lourdes.
So, proszę.
Pomimo swojej nazwy, biuro to nie jest odpowiedzialne za bezpośrednią opiekę medyczną pielgrzymów i odwiedzających Lourdes. Jego rolą jest badanie niewyjaśnionych uzdrowień, które mają miejsce w miejscu objawień. Każdy badany przypadek uleczenia w swoich aktach zawiera wszystkie badania lekarskie, notatki, testy, które zostały przeprowadzone na pacjencie przed i po rzekomym wyleczeniu. Podczas gdy większość spraw jest szybko odrzucana, trzy do pięciu zostaje zatrzymanych do dalszego dochodzenia. Powoduje to utworzenie nowego biura zwanego Międzynarodowym Komitetem Medycznym w Lourdes, czyli widać, że tego jest, tego jest coraz więcej.
Tak, tak. Tak, i, i to, to interesujące, ten, ten medyczny komitet. Tam każdy lekarz może iść. Nie interesuje, czy on jest katolik, czy nie jest katolik, czy ma wiara, czy nie ma wiara. Wystarczy, on jest lekarz i mogę analizować to, co to jest otwarte do dzisiaj dla każdego. To, to nie jest, gdyby on jest katolik, nie akceptujemy. Nie, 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 nie. Tu jest biuro medyczne.
Jasne. I teraz tak, w skład tej komisji wchodzi około dwudziestu ekspertów różnych narodowości, dyscyplin medycznych i różnego wyznania. Każdy szczegół akt jest badany przez jednego lub kilku członków gabinetu medycznego. Z reguły badanie to trwa od pięciu do dwunastu lat. W niektórych przypadkach był to jednak okres znacznie dłuższy, albowiem do pięćdziesięciu czterech lat. I teraz dochodzimy do takiej chyba najważniejszej rzeczy, czyli lista faktów, które, które należy ustalić, aby uzdrowienie zostało uznane za niewytłumaczalne z punktu widzenia medycznego. Zdiagnozowana choroba przed wyzdrowieniem musi zostać potwierdzona ponad wszelką wątpliwość. Chorobę należy uznać za nieuleczalną dotychczasowymi środkami. Uzdrowienie musi być związane z wizytą w Lourdes. Uzdrowienie musi być, czy powinno być natychmiastowe, całkowite i trwałe. Po zbadaniu tej dokumentacji w najdrobniejszych szczegółach Międzynarodowy Komitet Medyczny głosuje. W przypadku większości dwóch trzecich głosów wyleczenie zostaje uznane za niewytłumaczalne z medycznego punktu widzenia. Wtedy akta są przekazywane Kościołowi.
I to interesujące, bo, bo w ten komitet oni są specjaliści. Oni patrzą wszyscy te dokumenty, analizują, debatują, a potem głosują. Się zgadzają czy nie? I widzimy, jak to jest filtr. Każdy tydzień ktoś idzie tam i mówi, że ja miałem cud. Dobre, proszę, daję tutaj. Bardzo często jest, że brakuje dokumentacji. Albo na przykład ktoś miał jakiś problem w mózgu, czy rak, czy nie wiem co, ale są w krajach, że te dokumenty medyczne nie są jasne, czy zapominali, czy cokolwiek, wtedy to do widzenia, nie, nie, nie analizują. Zostają, bardzo szybko zostają tylko ten między dziesięć i pięć i to zaczyna się wielka analiza, specjaliści, jak to jest, zobaczą ta osoba, kontaktują ta osoba, oczywiście, pytają, co się stało, analizują, czy jeszcze jest zdrowa, oczywiście, bo to jest potrzebne, bo gdyby jest cud, ludzie zdrowieni, nie, nie, to jest, jest chory, potem jest zdrowy, potem jest chory, nie, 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 to <clears throat> od razu.
No tak, to musi być całkowite. Mhm.
I tylko kiedy oni już na końcu, po tyle czas deklarują, że tak, to prawda, wtedy idę do kościoła. Ale pamiętajmy, że ten komitet już e, uzdrowił siedem tysięcy pięćset. Oni mówili, ten siedem tysięcy pięćset to faktycznie jest nietypowe, to nauka nie, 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 nie wie dlaczego tak było. I ten siedem tysięcy pięćset idą do Watykanu.
Mhm.
I <clears throat> mamy ostatni punkt, że jest, kiedy są wysłane do Watykanu, Watykan wysłał to do biskup diecezjalny, bo biskup diecezjalny, ta diecezja jest ten,
Znaczy do diecezji, w którym wydarzył się, znaczy dotyczy osoba, sto osoba jest, tak, tak, tak.
ta osoba, tak, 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 bo biskup jest odpowiedzialny za, za tego. I ten biskup w porozumieniu z swoimi ekspertami i Watykanem decyduje, czy ozdrowienie będzie cudowne, czy nie. I faktycznie widzimy, że o ten siedem tysięcy pięćset tylko siedemset są deklarowane cudy. Bardzo małe.
Mhm.
I bardzo dużo ludzi pyta, bo dlaczego tak jest? Pierwsze, bo, bo to jest e, mądrość Kościoła, że e, deklaruje jako cud tylko to, że nie ma jak mówić, że to jest, e, jest nie, nietypowe, nie, nie, nie ma, nie, nie, nie ma jak, jak mówić, że to było coś innego, czy to było szans, czy nie. To tylko może być cud. To pierwsze, bo jest znana historia, że jeden lekarz, niewierzący, poszedł do Lourdes i on chciał zobaczyć tu ten, ten cudy. I oddali dokumenty, no dobre, to są, tu pan ma, mogę analizować, i on analizować trzy, cztery. I faktycznie on jako lekarz widział, że nie, to są, to, to, to naprawdę to jest poważne, to niewytłumaczalne.
Niewytłumaczalne.
A właśnie dyrektor ten biuro mówi, no dobre, to są ci, że Watykan nie akceptował jako cud. <laughs> Wtedy on się nawrócił, bo widział, że nie, to jest naprawdę, naprawdę poważne.
Czyli nie wszystko, co jest powiedzmy niewytłumaczalne, jakoś nie da się medycznie uzasadnić, zostaje potem cudem. O tym trzeba pamiętać.
Tak, tak, tak.
Znaczy zostaje uznane za cud. Jak ten filtr jest jeszcze większy potem.
Za cud. Ale, tak, ale dlaczego, dlaczego? Bo jest bardzo mało, faktycznie jeden procent, no wszyscy ten, że komitet medyczny oznacza jako nietypowy.
Ale problem jest taki, pierwszy, y, najważniejsze to, to są nawrócenie duchowe.
No właśnie. Na...
I do Watykan nie chce, że, że ludzie zwracają uwagę tylko o ten uzdrowienie e, ciało. Bo nasze ciało tak jest poważne, ale najważniejsze jest duch. Bo będziemy umarł do widzenia i nasz duch zostaje na zawsze. I najważniejsze jest ci, ci osoby, że idą do Lourdes i właśnie bo mają uzdrowienie ciała, se nawrócą.
Mhm.
I to, to jest bardzo dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi, bo bardzo dużo ludzi, ta, ta, ta choroba, gdzie ma, ma relację z problemem duchowe, że on ma.
Znaczy powiązanie tych, przepraszam, problemów duchowych z problemami cielesnymi.
No, powiązane w te duchowe. Na, na przykład, ja, ja znałem jedną osobę, że on był bardzo aktywny, ale nawet za dużo. I właśnie, bo cały czas chciał coś zrobić, mówić. On nie miał czasu do modlitwa, e, e, nie, nie, nie miał, nie, nie miał czasu gdziekolwiek do, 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 do czytania duchowe, bo on zawsze chciał coś zrobić. I ja pamiętam, że kiedy on był chory, <laughs> on miał dokładnie jedna choroba, że on musiał zostać, leży na łóżku, sam, bo, bo on może robić, on może robić, inne ludzie będą mieć ta choroba i musiał zostać w pokoju sa, samego.
Mhm.
I, i nic nie robić. Zostać tam, leży i, i nie boli specjalnie, że mogę czytać i tam. Ja pamiętam, że wtedy, tylko wtedy możemy iść tam i oddać książki dla niego, czy on czyta.
To musiała być tortura.
Dla, dla niego była tortura fizyczna, mhm. ale było uzdrowienie duchowe. Bo Bóg wysłał dokładnie, gdyby tak możemy mówić, dokładnie ta choroba i on potrzebował. Ale potem, tak paradoksalnie, ale, ale potem, potem on zdrowił i było dużo lepsze dla, dla niego.
Brzmi paradoksalnie, ale...
I gdyby analizujemy, gdyby każdy analizuje chorobę, jaką miał w życiu i patrzy, jakie problemy duchowe on miał, widzi, że jest relacja między jedna a druga.
Mhm. Tu też jeszcze trzeba, wydaje się, poruszyć się, taką można myśl sformułować, nie wiem, czy się pan zgodzi, że tak naprawdę chyba największy cud, czy w Lourdes, czy w innych sanktuariach, to się dzieją, owszem, są te spektakularne, o których tu mówimy, ale ja myślę, że przy kratkach konfesjonału po prostu.
A tak. Tak, to, to, to.
To jest miejsce naprawdę, że czasami zapominamy, że to jest ta skarbnica cudu, źródło cudów niepojętych.
Na, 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 e, na przykład e, w, bardzo często, kiedy jeden ksiądz ma dar, aby robić cudy, On też korzysta to, aby nawrócić ludzi. I na przykład w Brazylii był jeden misjonarz, gdzie on miał dar, on z woda święcona robił cudy. I on pisał do arcybiskup, że lista, że gdzieś istnieje, że on, on ma to dokładnie, aby nawrócić ludzi. So, to jest jak pretekst Boga, aby że on może pracować z tym duszy i nawrócić ludzi, bo, bo no, nasze ciało tak ważne, potrzebujemy <laughs> oczywiście, ale po sto lat umieramy i do widzenia, ale dużo, tak, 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 i, i, i,
No tak, bo zdrowy można też pójść do piekła na przykład. W doskonałym zdrowiu.
i nasz duch zostaje, zostaje na zawsze, na wieki wieków. I to, to jest dlaczego, to jest najważniejsze, że ludzie rozumieją, że muszą korzystać z swoje ciało, aby być lepszy i nie aby być gorszy.
Jednakowoż trzeba pamiętać, że tutaj nie można też popaść w drugą skrajność, a więc takie odrzucenie jak gdyby tej, tej kwestii cielesności, bo skoro te cuda się dzieją, skoro się uzdrowienia następują, to widać wyraźnie, że i Matka Boża, i nade wszystko nasz Pan Jezus Chrystus chce, aby też to ciało było jakoś tam zaopiekowane przez Niego, czy, czy przez, przez, przez ręce Matki Bożej.
Tak, też, też mamy inny problem, jest podobny, jest taki, że lekarze bardzo często nie patrzą ten problem duchowy i nie wiedzą relację między ten problem duchowy, że ten człowiek ma, a ta choroba.
Mhm.
I to nawet mówił święta Jacinta w Fatimie, małe dziecko, ale ona, ona mówi, bardzo ciekawe, ona, ona mówi, lekarze nie mają świata, aby dobrze leczyć chorych, ponieważ nie mają miłości Boga.
Czyli leczą ciało, ale duszy, duszy zapominają.
Tak, tak. I, i szkole medyczne oni studiują, oczywiście anatomię, to wszystko, ale niestety nie studiują, <clears throat> jak potrzebne jest, są cnoty, aby być zdrowy też.
Mhm.
Idea, że nie to y, y, życie duchowe jest jedno, życie fizyczne jest zupełnie coś innego, jak nie ma nic wspólnego.
Mhm.
I y, y, na przykład widzimy, jak, jak cnoty pomagają w ten opactwie Kamedule, czy na przykład Kartusy, że te mnichy żyją bardzo dużo. W danym momencie papież Pius dwunasty chciał zmienić regułę kartusów, bo myślał, że to jest za, za mocne, za trudne, do ludzie w tych czasach, w latach pięćdziesiątych. I kartusi nie chcieli. I wysłali komisję do papieża, aby mówić, że proszę to nie robić. I ta komisja, jeden z nich miał dziewięćdziesiąt osiem lat, drugi miał <laughs> nie wiem ile. I, i kiedy papież widział, jak oni stare, ale są jeszcze zdrowi, decydował, nie dobre, to, to nie, nie zmienimy, bo jest widocz, jest widoczne, że to takie zdrowe życie duchowe pomaga też nasze życie fizyczne.
Służy to. Mhm. Właśnie,
To.
Bo dzisiaj prezentują, że są tylko sporty, że gdyby robimy sporty, to wystarczy. Nie wystarczy. Są potrzebne też cnoty.
Czasem się mówi o niektórych, że są takimi mocarzami duchowymi, że być może czasem nawet ciało mieli czy dotknięte jakąś niepełnosprawnością, czy starością, ale jednakowoż ten duch, który z nich emanował, ta, ta moc pochodząca no, z, od, od Boga była, była widoczna. I są takie przykłady w historii ludzi, którzy absolutnie nie imponowali, nie wyciskali sztangą y, trzysta kilo, a jednakowoż byli, byli tymi mocarzami duchowymi.
Tak. Nie, i widzimy bardzo często w historii, widzimy ludzie, jest słabe fizycznie, ale ma taka decyzja, są tak zdecydowane, mają tyle życie duchowe, że umieją robić bardzo dużo. Bardzo dużo misjonarzy na przykład byli chorzy, cały czas pojechali do ten klimaty okropne, tropikalne i byli chorzy, a mimo tego robili kazanie, podróżowali tu i tam. Jak to oni to robili? Właśnie bo mieli ten, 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 ten życie duchowe, zdrowie i to pomagało, mimo tego, że fizycznie był ten, byli inne problemy.
Mhm. No właśnie. I to jeszcze jeden wątek chciałem tutaj, myślę, że to się, to się jakoś nam łączy. Znamy z katechizmu uczynki miłosierne co do ciała i to myślę, że większość osób byłaby w stanie powiedzieć, głodnych nakarmić, spragnionych napoić, podróżnych w dom przyjąć, et cetera. No ale właśnie są też uczynki miłosierne co do duszy. I to ja mam wrażenie, nie wiem, czy pan podziela to wrażenie, o tym się troszkę rzadziej mówi, tak, tak jakby, żeby się nie narzucać, że skupić się właśnie na tej, na tej cielesności, tak jakby ta y, miłosierdzie względem duszy było mniej istotne. Mówię paradoksalnie.
Tak. Na, na przykład jest bardzo dużo ludzi, że gdyby jest pielęgniarka, że pomaga, ktoś jest chory, a ona jest pie- bardzo dobra, ale gdyby jest misjonarz, gdzie nawet ryzykuje swoje życie, aby mówić prawdę i uczyć inne ludzie, prawda religijna, nie, nie, to nawet fanatyk mogą mówić. I nieprawda, bo na, zawsze najważniejsze jest nasze duszy. So, pomagać drugiego to jest bardzo dobre. I Kościół to robił cały czas. Szpital to jest koncepcja, że, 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 że Rzymianie nie mieli szpitali, Grecy nie mieli szpitali, to cywilizacja chrześcijana je, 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 że robił, że są szpitale. Ale też zawsze naj, najważniejsze był pokazać ten pomoc. Na przykład, kiedy byli zarazy, bardzo często ludzie panikował.
A, świetnie, że pan ten przykład przywołał, zarazy.
I e, co robili księża? Księża byli tam, kiedy lekarze nawet uciekali, księża byli tam. I pomagali ci ludzie, i oni ryzykowali. I Bóg, że wie na swojej mądrości, dlaczego ten chorał i ten nie. Bardzo często wszyscy ludzie mówią, nie, ten, ten, ten misjonarz będzie umrze, bo cały czas ma tam ludzie chory obok. I nie, Bóg nie chciał. Dlaczego? Bo On pomaga innym ludzie. Ostatnie minuty, kiedy najwięcej potrzebują pomocy duchowej, On tak tam był.
I teraz sobie przypomnijmy te wszystkie przypadki. Grozimy palcem tym, którzy tego się dopuszczali, na przykład blokowania dostępu duszpasterstw, duszpasterzy w szpitalach do ludzi podczas koronawirusa i tego wszystkiego, co się działo. Kiedy były takie przypadki,
A tak. Kiedy tak, takie przypadki, ja znam jedną historię, że jeden kolega mówi, że, że był chory w koronawirusa w Brazylii, był w szpitalu, a inny kolega sądził, że zabrać tam księdza. A szpital blokował, absolutnie nie. A szpital tylko się zgasa, kiedy mówiliśmy, no dobre, wtedy robimy proces legalny, bo on chce, a wy blokujecie bezsensowne. Wtedy nagle ksiądz tak, mogę iść, kiedy se boją problem legalny, ksiądz mogę iść tam i od razu wszyscy chory chcieli mieć ten ostatni sakrament. Oczywiście, bo ludzie jest chory, co najwięcej potrzebuje, nie zawsze jest tylko lekarz, też ksiądz. Bardzo często on ma problemy sumienia i kiedy już mogę mieć spowiedzi, nie ma ten problem, on nawet fizycznie się czuje lepiej.
zwłaszcza kiedy mówi się komuś, że no jest chory na chorobę, która może skończyć się zgonem.
Tak.
I nagle taka osoba no, nie może się wyspowiadać czy przyjąć komunii, no to wyobraźmy sobie, co się dzieje. Znaczy nie, pewnie część z Państwa, którzy to oglądają, sobie nawet nie muszą wyobrażać, bo być może przeżyli taką sytuację, jakim trzeba być człowiekiem, żeby tych kapelanów blokować, nie dopuszczać.
I są kilka krajów, że blokowali totalnie i ładne jest, że była reakcja duchowieństwa i na przykład ja widziałem o jeden w Meksyku, że oni blokowali, nie, księża nie mogą iść do, do, do szpitalu, a księża zostali poza szpitalem z megafonem i e, oddali rozpoczęcie e, do, do wszystkich chorych. Tu jest ksiądz i, i będzie teraz, o wszyscy są chorzy tutaj, ostatnim momentem miłosierdzia Boga.
Mhm.
I to, to, to piękne. O, o, oni tak robili.
No tak.
Oczywiście ryzykowali, bo e, mówią, że nie, kilka pacjentów nie chcą słuchać tego, tak dalej, ale piękne, że on...
Jasne, jakby pod szpitalem występował jakiś popularny gwiazdor pop, to nikt by nie powiedział, że ja nie mogę słuchać, nie chcę tego, to by się z niego śmiali, o, posłuchasz muzyki, ale to tak sobie, tak sobie wyobrażam.
A, to, to, to. Tak.
I więc o tym, o tym, o tym też pamiętajmy. Tutaj Pan przywołał, kończąc już naszą rozmowę, chwalebne przykłady świętych, którzy szli między te osoby zarażone. Zestawmy sobie to teraz z tym, co się wydarzyło, czyli tu tak te drzwi się zamknęły, no i Państwo widzą, w jakich trudnych czasach nam przyszło żyć. Tym bardziej pamiętajmy o Matce Bożej, Matce Bożej objawiającej się w Lourdes, o tych cudach, o których mówiliśmy, które przechodzą, przechodzą swoje te procedury, aby właśnie stwierdzić ich prawdziwość. Mm. Bardzo serdecznie Panu dziękuję.
Proszę bardzo.
Pan Valdis Griensteins. Raz jeszcze przypominam o apostolacie Fatimy. Wyjątkowa wspólnota osób, które chcą, aby orędzie fatimskie na cały świat się rozchodziło. Wszystko o tej, o, o tym w opisie naszego, naszego filmu. A to był program Czas Maryi. A ja nazywam się Łukasz Karpiel. Kłaniam się i do zobaczenia.